Wszystko zaczęło się od jednej kartki papieru, która była briefem na to, że należy wprowadzić Orange dla biznesu, dla kluczowych klientów. 5 miast, 5 tygodni, co tydzień w innym mieście, 6 ciężarówek scenografii, kilka ciężarówek sprzętu, cała technika, budowanie 24 godziny na dobę, realizacja, demontaż i następne miejsce. To jest wyzwanie godne Hollywood. Około 2 miesięcy trwała walka ze scenariuszami, z przygotowaniami, ze scenografią. Brał udział w tym osoby z Orange, z Anglii. Ale kiedy moment jakby akceptacji całości nadszedł, powstało wyzwanie.
Obliczyliśmy ogólną długość kabli, to jest około 7 km kabli sterowniczych i zasilających pociągniętych w koło. Zainstalowana moc urządzeń około 80 kW. Jest to moc, która jest w stanie zapewnić oświetlenie co najmniej dla dwóch niezłych koncertów rockowych.
I w momencie, kiedy widzimy, że drzwi się otworzą, wita wszystkich gości w świecie Orange. Dobrze by było, żeby te kamery inne pokazywały, obrazki pokazywać, że są restauracje, butiki.
To, co budujemy, zawsze budujemy za dnia i nigdy, nigdy tego nie widać, końcowego efektu. Dopiero gdy się ściemni, tchniemy w to życie.
O godzinie za 25 ósma opuszczamy świat Orange i przenosimy się do części, w której oczekujemy na klientów.
Pomysłem było to, żeby rozpocząć od świata technologii, takiego bardzo skondensowanego, który jest pokazywany w foyer i od takiego zaskoczenia, gdzie ludzie nie wiedzą do końca, co ich czeka.
Witamy Państwa bardzo gorąco w świecie Orange. Dalej kwiaciarnia. Tam każdy może osobie bliskiej sercu wręczyć kwiat.
Na samym początku też pokazujemy technologię, tylko nie pokazujemy jej wprost, a pokazujemy ją na przykładach z życia wziętych. I ta technologia nie jest sama sobie pozostawiona, a jest ona technologią, która daje nam możliwość odniesienia korzyści.
Rzeczywiście, super szybki dostęp do internetu i tym mnie pan, panie Jarku, przekonał. Ciekawa sprawa, ciekawe Urządzenie BlackBerry to się nazywa, proszę zobaczyć. Nie będziemy przeszkadzać, bo widzę, że chce pan dokończyć SMS albo mail.
Następnie dzieją się przeróżne rzeczy, są koszykarze, są piłkarze, są tancerze, którzy wyrażają wartości Orange i dają możliwość zapoznania się z nimi ludziom nie w sposób taki sztandarowy, gdzie możemy o nich czytać, a na przykład wartości pokazujące dynamizm pokazujemy w koszykówce. Orange wszystkie rzeczy, które robi, robi z pasją i zaraża tą pasją innych. Pokazujemy na przykład w tańcu, gdzie tancerze z pasją tańczą, a później uczą naszych gości, jak tańczyć.
Myślę, że to bardzo dobre połączenie zabawy, dobrego fanu i nawiązania dobrych relacji z klientami.
Ten świat wcale nie jest wirtualny, jest wyjątkowy. Świat Orange przetoczył się przez Polskę w ciągu 5 tygodni i otwierał swoje podwoje w dzień wyjątkowy, w piątek, w dzień rozpoczynający weekend i chyba wszystkich, którzy odwiedzili ten świat, nastroił bardzo pozytywnie, nie tylko na ten kolejny weekend, ale na kilka miesięcy, zwłaszcza tych jesiennych, zimowych.
Dobrze wydane pieniądze, 5 eventów w największych miastach, dobrze merytorycznie przygotowane, no i najważniejsze to jest to, że klienci wydali nam bardzo wysokie oceny.